Hej dzióbki, witam Was pięknie, serdecznie i cudownie. Moi drodzy, lecimy z kartą, dlatego że ja za chwilę muszę zrobić wypad i po prostu tempo, tempo i jeszcze raz tempo. Barany, barany, barany. Barany dzisiaj, kochani, bardzo fajnie. Kierujemy się głosem serca, uczuciami, emocjami, wylewamy je z siebie, deklarujemy je komuś, względnie ktoś deklaruje je nam. Taki dzień bardzo emocjonalny, kochani, taki właśnie okazujący dobro, serdeczność, miłość i tego typu historie. Tutaj również mówię wyznania i jakby mówienie sobie o tych uczuciach i o tego typu rzeczach w dniu dzisiejszym i te kierowanie się głosem serduszka. Byki. Byki dzisiaj, kochani, przecinają jakąś stalową linę. <laughs> Karta śmierci, karta transformacji, karta zakończenia czegoś definitywnie, karta tak naprawdę być może poczucia, że coś, co było trwałe, silne i stabilne, trzeba definitywnie po prostu przeciąć i zakończyć. Nie wiem, o co tutaj może chodzić, kochani, bo albo będziecie coś definitywnie kończyć, albo będziecie też jednocześnie coś próbowali transformować. Więc jedno z dwóch, bo zawsze po śmierci przychodzi jakieś życie, moi drodzy, więc być może po prostu doszliście do takiej krawędzi, bym powiedziała, ostateczności, w której po prostu wy wiecie, że coś, co powiedzmy, no, do tej pory może funkcjonowało tak, jak funkcjonowało, należy definitywnie przekreślić, skończyć. Bliźnięta. Bliźnięta dzisiaj działają, lśnią, błyszczą, wszystkie powiedzmy oczy skierowane są na Was, więc moje kochane panie w dużej mierze błyszczycie dzisiaj, tak? Jednym słowem gotowość do działania, bardzo duża dawka energii do tego, żeby pokonać wszelkie powiedzmy piętrzące się problemy dnia dzisiejszego, więc moje kochane, dacie sobie radę. I przede wszystkim lśnimy, moi drodzy. Dzisiaj możemy oczarować każdą osobę płci przeciwnej, bądź co bądź kim jesteście. Raczki. Raki, powrót do tego, co było, więc albo wracamy do starych spraw, do starych klimatów, do jakichś ludzi z przeszłości, bądź też dzisiaj spodziewamy się sytuacji tego, że ktoś właśnie z przeszłości puk, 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 zapuka do waszych drzwi, zadzwoni i napisze, nie wiem, spotkamy go gdzieś tam w markecie, tak? No nieważne. Ale jakieś sprawy, które właśnie miały miejsce kiedyś, jacyś ludzie karmiczni, jacyś jakieś wasze bliźniacze płomienie, zwał jak zwał, mogą dzisiaj dać o sobie znać. Albo będziecie również, moi kochani, odpływać wspomnieniami do pewnych rzeczy, które działy się kiedyś i będziecie je bardzo fajnie i miło wspominali. Lew. Ale dzisiaj, słuchajcie, bardzo fajnie, tutaj towarzysko, będzie bardzo fajnie się udzielał, będzie to bardzo fajny czas spędzony w gronie fajnych ludzi i będzie miał takie poczucie, że fajnie ten klimat dzisiejszego dnia będzie upływał. Również, moi kochani, kwestia rodzinnych klimatów <clears throat> na bardzo fajnym poziomie. Dzisiaj również w towarzystwie żony, męża, partnera, partnerki, <clears throat> dzieci własnych, kochani, bardzo dobrze się czujemy.
Również, słuchajcie, to są jakieś imprezy, na które możecie iść, na które możecie zostać zaproszeni, więc tutaj w tej karcie ogólne takie świętowanie, radość i bardzo fajny czas z ludźmi. Panna. <clears throat> Panna, dzisiaj bardzo wiele będzie się działo. Mamy kartę rydwanu, a więc dzisiaj się przemieszczamy, kochani, ruszamy gdzieś ostro, coś rusza z kopyta, tak, wiele spraw nabiera tempa. Wy możecie też dzisiaj być bardzo mocno w biegu, gdzieś możecie wyjeżdżać, możecie się przemieszczać, możecie myśleć o podróżach, tak? Ale generalnie dużo, dużo, dużo ruchu do przodu. Waga. <clears throat> A waga dzisiaj w sytuacji obrony i ochrony jednocześnie <clears throat> czegoś, samego siebie w dużej mierze. To może być taka sytuacja, w której jesteście dzisiaj być może przez kogoś atakowani, bądź jakieś osoby coś od was chcą, a wy musicie przyjąć taką pozycję, żeby nie dać sobie wejść na głowę, jednym słowem. I musicie też troszeczkę dać się ochronić, żeby pewne jakieś, powiedzmy, rzeczy czy sugestie innych osób nie za bardzo was dotykały. I ta karta jest właśnie taką troszeczkę radą. Nie pozwól sobie wejść na głowę, ale też jednocześnie <clears throat> odpieraj, powiedzmy, jakieś ataki innych osób, które mogą coś od ciebie chcieć, bądź chcieć ci coś wziąć, zabrać, wmówić, bo oczywiście tutaj mogą być różne <clears throat> jakby sytuacje z tym związane. No i moi kochani, no w takiej pozycji dzisiaj jesteście, taka sytuacja, w której zwyczajnie nie poddajecie się, ale też jednocześnie daje wam to do zrozumienia, żebyście nie pozwolili sobie wejść na głowy. Skorpiony. Skorpion dzisiaj również. Bardzo fajny czas, bardzo podobnie do lwa. My tutaj dzisiaj świętujemy, moi kochani, i spędzamy radośnie, wesoło, śmiejąc się czas z innymi ludźmi. Również karta flirtów, moi kochani, a więc też tutaj jakby nie ukrywam, że flirtowanie, romansowanie w tej karcie delikatnie się zaznacza, więc być może to jest też dzień, w którym skorpion będzie chciał sobie troszeczkę, wiecie, tam pobajerować kogoś na boku, ale ogólnie cieszenie się z czegoś, jakiś triumf, świętowanie, wznoszenie po prostu tutaj, wiecie, toastów z powodu, nie wiem, jakichś waszych, powiedzmy, rzeczy, które udają się wam zrobić, tak? Strzelec. <clears throat> Zachowanie równowagi, spokoju, moi drodzy. Dzisiaj emocje będą wyrównane. Tutaj u was nic nie powinno się zadziewać. Ja mam takie wrażenie, że będziecie bardzo mocno skupione, powiedzmy, na tym, żeby nie dać się wyprowadzić z tej równowagi właśnie. Taka sytuacja spokoju, sielanki, zastoju, nie skacze wam ciśnienie ani w prawo, ani w lewo, po prostu jest ogólnie okej, tak? Ja tego nie lubię, ale może są takie osoby, które tak właśnie lubią, taki spokój wewnętrzny, aczkolwiek czasami bardzo każdemu się przydaje, więc strzelce dzisiaj w takiej dużej dawce skupienia.
Koziołki. Koziołek dzisiaj, moi drodzy, karta dobrobytu, dobrostanu, krainy miodem i mlekiem płynącej. Coś możecie dzisiaj zyskać, coś możecie dzisiaj dostać. Ogólny taki dobrostan. Jeżeli czekacie za czymś, dostaniecie. Jeżeli chcieliście, nie wiem, coś zrobić, to się uda. Wszystko będzie tak, jak należy. Będziecie mieć takie poczucie, że wszystko jest ok, że jest komfort, że jest po prostu spełnienie. Płodność, moi drodzy, czyli płodność taka, że zbieramy te plony własnych sukcesów, pracy i tak dalej. Oczywiście płodność również tutaj taka normalna, tak, czyli te panie, które chcą tam w jakąś ciążę zajść, czy podyskutować na ten temat ze swoim partnerem, no to tutaj cesarzowa jak najbardziej ten dzień dzisiaj, no możecie tutaj zapoczątkować, tak, więc tutaj też dzisiaj co niektóre z Was po prostu mogą postarać się też o dzidziusia, to też bardzo mocno podkreślam, ale w dużej stanie taka sytuacja, w której jest po prostu dobrostan wszystkiego i dostajemy to wszystko, czego byśmy chcieli. Wodniki. Spełnienie życzeń i marzeń, moi drodzy. Dzisiaj czujemy się bardzo szczęśliwi, ponieważ udaje nam się coś, czego chcieliśmy, albo to, o co prosiliśmy, marzyliśmy. No ciężko powiedzieć. Bądź co bądź, w każdym razie karta spełniania życzeń i marzeń, takiego komfortu, spokoju, tego, że możemy się zrelaksować, możemy poczuć się pewne, szczęśliwe i w ogóle och, ach, ech. Taki po prostu dzień. Dzisiaj też śmiało możemy, moi drodzy, marzyć o czymś albo afirmować w jakimś zakresie, żeby to przyciągnąć, ponieważ to może Wam się dzisiaj zwyczajnie, wodniki, powieść. No i rybka. A ryba karta koła, a więc, moi drodzy, wszystko się toczy bardzo dobrze, ja bym powiedziała, aczkolwiek może potoczyć się różnie, tak? Wszystko w zależności od Waszych kroków i jakichś tam, powiedzmy, Waszych tutaj jakby wspólnych, no nie wiem, jakichś klimatów, które sobie narzucicie, tak? Karta koła również karta powrotu w pewnych spraw, powrotu pewnych ludzi, ponownego wejścia w jakąś sprawę, tak, ponownego jakiegoś klimatu, który do Was może przyjść, ale w dużej mierze dzisiaj wszystko kołem się toczy, moi drodzy, więc dzisiaj po prostu w zależności od tego, co sobie, że tak powiem, zakręcicie, tak będziecie mieć. Tak bym to w dużej, dużej mierze powiedziała. Dobra, z mojej strony na razie to jest wszystko, kochani. Ja Wam bardzo tutaj życzę cudownego dnia. Buziaki.